Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj y, przedstawimy sobie, jaka może być teraz meta w Clash Mini po poprzednim update'cie z zmianami w balansie, więc pamiętajcie zostawić suba, łapkę w górę, a my przechodzimy do według mnie najlepszych kart danego eliksiru w danej mecie. Więc na początku zaczniemy od mini na dwa eliksiry, no i mamy ich, jak widzicie, osiem, ale są, jest, jest parę z nich, które teraz będzie bardzo dobre w mecie. Pierwsze, które już było na samym początku mety bardzo dobre, od początku Clash Mini, to jest Miner. No, wiecie, za dwa eliksiry możesz, możesz bardzo łatwo skontrować różne postacie na daleko, przede wszystkim Archer Queen. I yy, tak w ogóle jeszcze wam później coś pokażę, czego mogliście nie wiedzieć. No i też ma y, bardzo mocne te, no właśnie, y, ability. No wiecie, gwiazdki. Tak, tak możemy y, to nazywać. Więc pierwszy jest taki, który po prostu, jeśli Miner atakuje kogoś z tyłu, to zadaje plus jeden damage'a, co jest strasznie mocne. Wiecie, taka Archer Queen atakuje kogoś innego i taki Miner się za nią pojawia i po prostu ją całkowicie niszczy. Drugi jest taki, że dostaje, że dużo szybciej atakuje po tym, jak zabije przeciwnika. To w sumie jest chyba najgorszy ze wszystkich. A tutaj jest taki, że zamiast atakować jednego przeciwnika, to może atakować aż trzech przeciwników naraz, jeśli będą w tej linii, w której Miner atakuje. Więc szczerze, ten według mnie myślę, że jest najlepszy, ten drugi najlepszy, a ten najgorszy. Więc takie bym ustawiał yy, gwiazdki do Minera, więc teraz przejdźmy do postaci numer dwa. Kolejny mini, który też był yy, od samej gry, od początku gry bardzo dobry, to jest Archerka. No ma... Sama Archerka za dwa eliksiry działa tak, że atakuje postać najdalej od samej Archerki. Minus tej Archerki jest taki, że ma wolno atakuje, ma tylko cztery punkty życia, czyli ginie e, na przykład od czterech ataków Minera. No chyba, że e, no nie no, po prostu. Oraz e, zadaje tylko jeden damage, ale jej ability też są naprawdę dobre. Pierwsze ability jest takie, że każdy jej atak uderza dwie jednostki naraz. To jest mega dobre, czyli dwie najdalsze jednostki od Archerki. Drugi jest taki, że przez krótki czas, przez nie wiem, pięć sekund na przykład, Archerka po prostu zadaje plus jeden damage'a po tym, jak kogoś zabije. Więc tak podobne działanie jak Miner.
I po prostu tutaj, y, gdy chyba gdy walka się zaczyna, to po prostu archerka dużo szybciej atakuje. Tak piu, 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 normalnie. No, to teraz przejdźmy do y, trzeciego mini za dwa eliksiru, który teraz będzie według mnie mega dobry. A tym mini jest Barbarian. Z tego co pamiętam, Barbarian dostał dwa albo trzy buffy, ponieważ był mega do kitu. I teraz w ogóle jak na przykład takim Barbarianem zagrałem, to on po prostu skontrował Pekę, która ma całe życie, bo on działa tak, że im więcej przeciwników będzie walił, tym szybciej będzie po prostu uderzał. Że na przykład jest coś takiego, że będzie na, coś będzie mu tankowało, na przykład Pekka albo Giant Skeleton. No, takie najlepsze przykłady. No i po prostu ten Barbarian yy, będzie uderzał inne jednostki nie ginąc i ładując sobie to przyspieszenie i potem na przykład pójdzie na Pekę przeciwnika i ją po prostu Pekka zada tam jednego hita i Barbarianowi no tam dość dużo to zada, ale ten Barbarian potem po prostu będzie tak mega szybko walił i tą Pekę zabije, zanim ona w ogóle da radę zrobić drugi atak, więc naprawdę Barbarian jest mega mocny. A jak chodzi o pozostałe mini za dwa eliksiry, to niestety Knight jest prawdopodobnie najgorszym ze wszystkich. Dark Goblin akurat jest bardzo dobry. On w ogóle nie potrzebował zmian w balansie. Myślę, że Spear Goblin to jest najlepiej zbalansowana w ogóle karta w grze. Następnie jest Wizard, który jest taki se, tak samo Ice Wizard jest taki se, a Skeleton Guard jest dosyć spoko. Więc jeśli nie chcecie korzystać z tamtych trzech, to najbardziej polecam Skeleton Guarda oraz Spear Goblina. I teraz przejdźmy do mini za trzy eliksiry. Więc mamy osiem mini za trzy eliksirów. No i teraz y, myślę, że są chyba no trzy, trzy, tak, trzy takie najlepsze mini. Więc przejdźmy do nich. Pierwszy mini, tego można było się spodziewać, Giant Skeleton. No dostał tylko jednego nerfa, czyli po prostu taki, że jego bomba później wybucha niż no wcześniej. No ale jednak ten Giant Skeleton i może bardzo dobrze stankować dla różnych jednostek, na przykład dla właśnie takiej archerki lub Barbariana. I jego ability są dosyć spoko, bo taki y, drugi daje ci większą, no większy zasięg bomby. Y, pierwszy, pierwsza gwiazdka, że zadaje plus dwa damage'a ta bomba, a y, to jest chyba najgorszy ze wszystkich tak w ogóle.
Yy, czyli, że po prostu ta bomba daje stuna na jeden i pół sekundy, co według mnie jest dosyć słabe. To znaczy w sumie do, w sumie yy, nie, że daje, tylko dodaje, bo ta bomba normalnie też daje jakiegoś tam stuna, ale i tak myślę, że Giant Skeleton to myślę, że nadal jest najlepszy mini za trzy eliksir. A teraz przejdźmy do po- dwóch pozostałych też bardzo dobrych. Tak samo jak w poprzedniej mecie, Bowler nadal jest, nadal jest dosyć spoko. Dostał nerfa, nie pamiętam niestety jakiego, ale to po prostu za trzy ability zadaje dwa damage'a oraz ten jego początkowy atak stunuje i wali wszystkie jednostki w tej linii. W ogóle normalnie kolendy. Nie wiem, czy wy słyszycie, ale ja mega głośno słyszę. No i pierwsze ability jest mega fajne, że po prostu y, ten strzał, no wiecie, tak, ta mega kula, którą puszcza na początku, to ją on może sobie ładować. Drugi to po prostu, że ta mega kula zada, to znaczy da, jeśli kogoś trafi, to ma plus dwie sekundy stuna, a tutaj, że y, po prostu daje, no wiecie, ta super kula daje plus dwa damage'a, więc no najbardziej myślę, że polecam ten, potem, no tak w sumie po kolei myślę. Nie no, w sumie ten jest trochę lepszy niż ten. No to ten najbardziej polecam, potem ten i potem ten. Więc przejdźmy do trzeciego mini. I trzeci mini będzie Lumberjack, bo on też, tak samo jak Barbarian, dostał tam na, może ze trzy lub cztery buffy, ponieważ był mega do kitu. I teraz no, yy, mega po prostu jest mocny. Dosyć szybko uderza, ma spoko życie. No niestety jeden damage, ale spoko. I jeśli, yy, yy, jeśli będziecie mieli Lumberjacka na trzy gwiazdki, to w ogóle, no może nawet będzie lepszy niż Giant Skeleton. Oto y, ta gwiazdka ci daje to, że na początku rundy puszcza pod siebie i inne jednostki obok niego yy, potkę z Rage'em. I po prostu właśnie Lumberjack jest mega mocny do takich deków, na przykład z Peką i Barbarianem oraz Barbarian Kingiem. No i po prostu to będzie mega mocne. Tutaj po prostu, że Rage, który on puszcza, to trwa dłużej, a ten, że Poison ma, Boże, Poison Rage ma większą areę. No, więc, a jak chodzi o pozostałe, muszkieterka to myślę, że właśnie takim na czwartym miejscu. Muszkieterka jest dosyć spoko. Mini Pekka nie jest najgorsza, możecie z niej korzystać, jeśli chcecie. Dart Goblin, no jest taki dosyć średni. Tak samo Healing Ranger nie jest totalnie do kitu, ponieważ dostał buffa. No ale no jest no nie zły. Myślę, że niestety Valkyria jest najgorszym ze wszystkich. Mini za trzy eliksiry. No.
Więc teraz czas na cztery eliksiry. Za cztery eliksiry już mamy tylko sześć jednostek. Więc myślę, że tutaj e, w mecie naszej głównej będziemy mieli dwie, więc przedstawię wam te dwie. Więc jako pierwszą mamy Pekkę, tak samo w poprzednim mecie Pekka jest nadal mega spoko i Pekka to jest chyba jedyna z tych najlepszych kart, która nie dostała żadnego nerfa. Poza tym to, to ulepszenie jest po prostu strasznie mocne. Jeśli grasz w takim agresywnym deck z właśnie z Barbarianem i Lumberjackiem, to zawsze ulepszaj sobie jak najszybciej tą Pekę. To znaczy nie no, w sumie wpierw po ten, yy, tego Lumbera i Barbariana, a na końcu jeśli możesz Pekę ulepszyć, to ulepsz koniecznie na to. To daje ci coś takiego, że po prostu na początek gry daje ci taką tarczę. I tutaj za każdym razem jak Pekka zabije przeciwnika, to leczy się sześć H P. No więc Pekka nadal mega spoko. I teraz jeszcze druga, drugie mini za cztery eliksir. I myślę, że to będzie Prince. No po prostu Prince, yy, no pierwsze ability według mnie to jest totalne zniszczenie. Po prostu ten, ta, to co robi na początku, to zadaje plus pięć damage'a. Ja na szczęście mogę z tego korzystać, to jest mega spoko. No i y, tak samo trzeci jest też mega fajny, że po prostu gdy Prince zginie, to y, sam ten konik, na którym jeździ, on, on nadal żyje i atakuje przeciwników. No najgorsze jest ten, że po prostu za każdym razem, gdy Prince zabije przeciwnika, no to po prostu szybciej atakuje przez następne pięć sześć sekund. Więc i tak ten charge Prince'a na samym początku gry może wiele zmienić. Na przykład go, y, przeciwnik planuje po prostu rozsadzić cię Giant Skeletonem i jeśli trafisz Prince'em w jego Giant Skeletona, to on go, wy, on go wywali na drugi koniec mapy i będzie musiał znowu przyjść. Więc naprawdę Prince mega mocny. Jak chodzi o resztę, no tak naprawdę wszystkie są dosyć spoko. Magic Archer, no tak naprawdę nie jest mega w mecie używany, ale jest dobrą. Jest dobrym mini, zwłaszcza na mapę z Mirrorem. Battle Healer po buffie naprawdę się, właśnie też w tym deku agresywnym z Barbarianem, Lumberjackiem i Pekką będzie mega dobry. Mega Knight, no chyba jest niestety najgorszym mini ze wszystkich, a ja mega lubię Mega Knighta. No bo jest, plus jest taki, że on jest najbardziej, no że ma najwięcej życia ze wszystkich mini w całej grze. No nie no, oczywiście pewnie jakiś Heros ma więcej niż on, ale chodzi mi o te mini mini.
No, więc jeśli gracie jakimiś tam, takimi spokojnymi dekami, to Mega Knight się wam może mega przydać. A Electro Wizard dostał ze cztery nerfy i teraz jest albo najgorszą, albo drugą najgorszą mini za cztery eliksir. Ale jakbym miał wybrać najgorszą mini teraz w grze, to chyba bym postawił na Knighta lub Valkyrię. Lub Ice Wizarda. A jak chodzi o herosy, to myślę, że y, najlepsza jest teraz Archer Queen, ponieważ po prostu ze wszystkich tych O P czy y, herosów, to ona praktycznie nie dostała, ona dostała tylko jeden mały nerf i to na Archer Queen z dziewiątym levelem, a ja mam na czwartym levelu, więc mi to nic nie zmieniło. Kantis no nie jest aż taki mega dobry, bo dostał chyba trzy nerfy lub cztery. Monk, Monk prawdopodobnie jest teraz najlepszy, ewentualnie jeśli nie Archer Queen. Ta, y, Barbarian King jest mega dobry, myślę, że taki trzeci. Yy, no i właśnie taki kan, taki Kantes myślę, że jest czwarty. I można by się kłócić, czy Royal Champion, czy Shield Maiden jest najgorszym herosem, ale chyba Royal Champion, bo on nie jest jakiś mega dobry. No, więc y, mi... Ja korzystam w tej chwili z takiego deku. P K, Giant Skeleton, Archerka, Barbarian i Guard. No i z Archer Queen korzystam, bo mam na niej najwyższy level. Ale wam jeszcze mogę przedstawić jakieś dwa inne fajne deki w tej mecie, więc chwila. Więc co myślę, że byłby taki najlepszy deck na Barbarian Kinga. Jeszcze wam mogę zrobić jeden na Monka. Prawdopodobnie coś takiego, ale akurat na Monku się jakoś mega dobrze nie znam. No, najba- oczywiście ja ciągle gram moim deckiem z Archer Queen, ponieważ wiecie, moi herosi są na niskich levelach. I tak w ogóle, jak interesujecie się, ile ma pucharków, to tyle, więc nie jest jakoś mega źle, ale na świecie zobaczmy, ile świat ma. Ech. Ta, coś mi... O. I ja cię, ludzie niedługo będą mieli dziesięć tysięcy. Nie wiem, jak to jest w ogóle możliwe. Ja cię. Właśnie, sprawdźmy, gdzie jest Coach Cory, taki... O, jak w ogóle zobaczcie sobie jego kanał, bo on daje w ogóle najlepsze deki. Clash Cory się nazywa, jak widzicie. I teraz wam jeszcze coś pokażę, czego mogliście nie wiedzieć. Więc, no bo wiecie, że są te właśnie stare upgrade'y, ale ty możesz sobie wybierać, który ty chcesz założyć, a nie tak jak są po kolei. I zaraz wam pokażę jak. Więc wejdziemy sobie na rundę. Akurat mamy taką mapę, to ja sobie na razie postawię, myślę, że Pekę i No i nie wiem, czy którego z nich bym wolał. Nie no, Barbariana? Nie, wezmę Guarda. O kurde, nie zdążyłem przesunąć Peki. No, on walnął takim bowlerem tutaj i to troszkę yy, będzie niefajne dla mojej Peki. Dobra, i teraz Skeleton Guard sobie jeszcze dał tarczę, co jest mega spoko. No tak na początku puszczaj jak najwięcej jednostek się da, bo to ci się mega przyda, zamiast po prostu jednej, chyba że po prostu nie masz innego wyboru, więc teraz spróbuję znaleźć drugiego Skeleton Guarda. O, patrzcie, klikacie w niego i tutaj możecie kliknąć, który wolecie. Shielda plus y, six Shield Amount albo Huge Speed. No to dam Huge Speed może i Giant Skeleton. O, i pyk. Coś takiego na razie dam. No. Więc po prostu możecie sobie wybierać. Klikacie sobie, który chcecie. Potem jeszcze zaraz wam będę mógł jeszcze pokazać może z Archerką lub ym, Barbarianem lub no czym, czym, czymkolwiek. W sumie każdy z, mo z moich mini w tym deku ma dwie gwiazdki, więc mogę to robić na każdym mini. Akurat mój deck jest w sumie dosyć agresywny. To poczekajcie. Tutaj mam Archerkę i, i patrzcie, tutaj ja dużo bardziej polecam sobie wybrać drugi. Patrzcie, klikacie sobie po prostu w niego i macie ten załadowany. Dobra, zróbmy tutaj coś takiego, takiego i w sumie dajmy tutaj Archer Queen. Mam jeszcze dwa eliksiry na kolejną rundę, co jest mega spoko. Na szczęście... Oj, jestem miner, ale nie atakuje mnie z tyłu, więc nie, da, nie ma tego plus jeden damage. O, i teraz ta bomba Giant Skeletona po prostu yy, walnęła każdego z nich. Jeszcze ten Skeleton Guard mega dużo robi. No. I tak łatwo wygrałem dosyć trzy zero. Więc mam nadzieję, że ten film Wam pomoże. Jak chcecie więcej y, odcinków z Clash Mini, to możecie napisać w komentarzu. I teraz y, już żegnamy, więc pa pa.